Kultura picia alkoholu. Pić należy z klasą, na przykład na wycieczce szkolnej, a nie samemu. A już w parlamencie to w ogóle musi być kultura. Nie tak jak w brytyjskim. Ponad jedna czwarta brytyjskich parlamentarzystów uważa, że wśród ich kolegów panuje, cytuję, niezdrowa kultura picia alkoholu. No, reszta nie była w stanie odpowiedzieć na ankietę. Biorąc pod uwagę skłonność Brytyjczyków do niedomówień, sformułowanie niezdrowa kultura picia alkoholu należy czytać jako chleją jak oszalali łychę wiadrami. Z polskim parlamentem jest inaczej, nie przeprowadzono takich badań. A, ale nawet jakby przeprowadzono, to i tak by wyszło, że nasi posłowie piją bardziej kulturalnie niż brytyjscy parlamentarzyści. Nasi pijąc wódkę obcują z wysoką kulturą, na przykład pijąc wódkę pan Tadeusz obcują z literaturą. E, wyjątkowo czytani posłowie zgłębiają dwanaście ksiąg, a później noce na dnie. Jeśli chcą jeszcze pogłębić pana Tadeusza, sięgają po Soplicę. Obcowanie z historią zapewnia wódka Sobieski lub Królewska. Miłośnicy muzyki poważnej sięgają na wyższą półkę, po wódkę Chopin, który jak wiadomo swoją twórczość przepoił pierwiastkami ludowymi, swojskimi, na przykład zakąszane pszenicą, popijane żytem, grdyka jak śnieg biała i tak dalej, i tak dalej. Posłowie obcują nawet z Bogiem, pijąc absolut. No parlamentarzyści piją w swoich parlamentach za błędy na górze. My nie pijmy za błędy na górze, bo raz, że wódki braknie, no i o kulturę trudno.